Hamburg, 10 marzec 2025. Rudolf Augstein, wydawca Spiegla od 1952 roku. Jest na budynku, gdzie jest wielkie muzeum Helmut Schmidt, Helmuta Schmidta, jak również to jest Die Zeit, gazeta, Kościół Świętego Jakuba. We wszystkich kościołach były wielkie uroczystości. Te Deum, dziękczynienie za koronację 50. cesarza, wnuka króla Sobieskiego. Było to w tysiącleciu urodzin świętego, nie świętego błogosławionego Karola Wielkiego. Mr. Schering, restauracja japońska, Die Zeit. I tutaj mamy Die Zeit, Helmut Schmidt Haus, przestępca, który się urodził 18 grudnia 1918 roku w Hamburgu razem z Janem Pawłem II w 1980 roku spotkali się, 2 lata młodszym od niego, spotkali się w Bonn i w pałacu wnuka Sobieskiego uzgadniali razem z synem Bieruta, z Honeckerem, z Breżniewem, z Brzezińskim, spokrewnionym z Janem Marią Rokita, który nie znał tatę podobno, ale odwiedza go w Ameryce. Dziwne. Jan Maria Rokita urodził się w Krakowie 18 czerwca 1959 roku. 10 lat po urodzinach 18 czerwca braci Kaczyńskich w Warszawie na Żoliborzu. Sama inteligencja tam mieszkała, jak mówił Bydłoszewski. Mówił o Polakach, że to bydło. No i był ambasadorem Polski. I we Wiedniu był również. Był we Wiedniu ambasadorem Polski. No właśnie, przyciągnął jako dyrektora Muzeum Auschwitz Żyda Jan Piotr.
Żyda Piotra od 1 września 2006 roku dyrektora Muzeum KZ Auschwitz Cywińskiego, syna Bogdana. Miał 11 lat, kiedy został szkolony w Brukseli, Belgii i we Francji. Ma 131 tysięcy euro, milionów euro na rozbudowę ich pomnika Auschwitz przejętego militarnie 12 kwietnia 2018 roku przez Izrael. Netanyahu był tam i Duda, który zaprosił ich do przejęcia KZ Auschwitz. Jesteśmy w miejscu, gdzie 1010 lat temu był święty papież Benedykt V, urodzony 2 marca 915 roku w Rzymie. Była to rocznica urodzin 2 marca 480 roku świętego Benedykta Opata i jego siostry Scholastyki, która zmarła 10 lutego. 10 lutego, dlatego w 1944 roku alianci barbarzyńcy bombardowali Castel Gandolfo, gdzie ostatni święty papież fatimski Pius XII zgromadził tysiące dzieci i kobiet, żeby je ochronić od zbrodni aliantów, którzy bombardowali i niszczyli. No tak jak wszyscy ci zdobywcy tchórze. Wszystko jest zmienione. Tu widzimy te wielkie kamienie, była wielka katedra. Tutaj mamy Scientology Kirche, Kościół Diabła, zainstalowany w najważniejszym miejscu świata, gdzie pierwszy kościół założył Karol Wielki, urodzony 2 kwietnia 742 roku podczas soboru zwołanego przez świętego Bonifacego we Frankfurcie nad Menem. Tutaj mamy <laughs> możliwość zobaczenia, że to była katedra. I są napisy, ale których nie widać. Takie same napisy są na tablicach w Dachau i na tablicach w Rzymie. Żeby zniszczyć historię, bo <laughs> tak jak jej burmistrz Hamburga Tschentscher, urodzony 20 stycznia w 1966 roku w Bremen, Tego samego dnia urodził się w Ostrowie Wielkopolskim ksiądz Woźnicki. Tutaj mamy tablicę, proszę zobaczyć. Czy można coś zobaczyć? Jest tablica o tym miejscu, o historii tego miejsca. Także nic nie można zobaczyć, bo to jest metoda panów świata. Został wybrany na następną kadencję. Częczał wielką kampanię zrobiono w urodziny papieży i świętego Benedykta 2 marca tego roku. Jakie to niezwykłe, w ratuszu osadzone. Wielki przyjaciel Udo Lindenberga, którego uczynił 7 września 2022 roku honorowym obywatelem w Hamburga, w tej sali, tej samej sali, co Gauleiter Kaufmann 19 kwietnia 1933 roku ogłosił prawnuka Rothschilda Adolfa honorowym obywatelem Hamburga, miasta Maryi, w ratuszu w sali cesarskiej, gdzie jako świadek prawdziwej polskiej Solidarności występowałam 15 listopada 2004 roku, mówiąc Ole von Beust, burmistrzowi Hamburga, że jestem świadkiem prawdziwej Solidarności i że powinien być dumny z mieszkańców tego miasta, bo ja byłam świadkiem podczas organizacji wystawy Solidarności w Muzeum Kunst und Gewerbe, gdzie byłam 33 lata fotografem, niezwykłej atmosfery między Polakami i Niemcami. Przekazałam mu zdjęcia, plakaty, jak również niespodziewanie dla samej siebie przekazałam mu nowennę do świętego Ekspedyta, którą zdobyłam po niemiecku po znalezieniu nowenny do świętego Ekspedyta wydanej w 1931 roku przez moich dziadków w drukarni Róż Świętej Teresy, Dolne Młyny 3 w Krakowie. Byli również fundatorami dziadkowie Tomaszewscy, byli fundatorami kaplicy Świętej Tereski w Rabce, poświęconej przez biskupa Rosponda 16 czerwca w 1927 roku. Jest to rok, kiedy zaczęto wydawanie życiorysu niezwykłej stygmatyczki Teresy Neumann w Konnersreuth. Pisał o niej Aretin, potomek syna króla Armenii, który był adoptowany przez Teresę Kunegundą Sobieską w Wenecji na wygnaniu 17 13 grudnia w 1707 roku za panowania królowej Polski Katarzyny Opalińskiej-Leszczyńskiej i króla Polski Stanisława Leszczyńskiego, urodzonego 20 października 1677 roku we Lwowie. Lwowie, gdzie Sobiescy założyli rodzice króla i jego brata Sobieskiego, Marka, ufundowali klasztor karmelitanek bosych Marianna Marchocka i Klara Wittelsbach. W tym czasie dwóch Sobieskich, Jan i Marek, byli tutaj w Hamburgu. Był to 1846 rok, 2 lata przed pokojem Westfalii, 24 października 1648 roku, do którego przyczyniła się potomkini wielkiego mistrza krzyżackiego, który 500 lat temu na rynku w Krakowie składał hołd pruski, Krystyny Szwedzkiej, której opatem w Hamburgu był Michał Chacki, opat klasztoru w Oliwie. Matko Boża Wszechwładna, wszyscy święci, święci papieże, Benedykcie, Leonie XIII, święty Benedykcie V. Tu mamy tablicę. Helmut Schmidt, senator, Bundeskanzler, publicysta. Helmut Schmidt, urodzony 23 grudnia 1918 roku, zmarł 10 listopada 2015 roku. 3 ostatnie lata wydawał Die Zeit w tym domu. Marion Gräfin Dönhoff, urodzona 2 grudnia 1909 roku, zmarła 11, jutro będzie rocznica, 11 marca 2002 roku. Zaczęła tutaj od 1946 roku, ugruntowała Die Zeit. Nagrodę Gräfin Dönhoff 2 grudnia 2019 roku otrzymał Donald Tusk. Donald Tusk, który miał ślub 26 listopada 1978 roku w Gdańsku, w Gdyni, kiedy umierał w Bazylice Mariackiej przy pomniku kapłanów. Święty kapłan, ksiądz Józef Zator-Przytocki, 7 lat i 7 miesięcy torturowany jako szpieg Watykanu. Jezu, ufam Tobie, wszyscy święci, święty Boże.
Jezu, ufam Tobie.